Co się dzieje?
Jeszcze jest jeden tutaj. Wlećcie tu, no, wbili go.
Z- Strzelają do nas, dawajcie, dawajcie. Bili się do banku.
Kurwa mać, zablokowaliście mnie.
Jeszcze jeden jest. Pedro, Pedro.
Ży- żyje ktoś z was?
Pedro, Pedro.
Nie, mnie zabili. Pedro żyje.
Pedro, chyba że mnie odkujesz i mi dasz jakąś broń.
Pedro, przeżyjesz?
Wleciał kolejny. Nie.
Jestem.
y, No to.
Uważaj, bo wchodzą.
Nie ma nikogo, możesz nas podnieść?
Jak nie ma nikogo?
Są, są.
A zabrali towar?
Są tutaj.
No nie, bo Pedro, nie, Pedro żyje jeszcze.
Strzela do mnie. To debil.
Och, simp.
To są tamte babki typy pewnie jakieś.
Przedłużymy.
Ty, co się stało, kurwa?
A ty nie było cię z nami?
Jak on to zrobił?
O,
Ty,
No siema.
wleciał, wleciał, wleciał.
jak on to zrobił?